No dobrze, powiem Wam, że tak, tutaj idziemy najpierw do muzeum. Zobaczymy tutaj muzeum, później tu już jest, widzę, część taka, gdzie są groby. A Ancient Agora jest aż do godziny szesnastej czterdzieści pięć, więc prawdopodobnie zdążymy. Ok, teraz wejdę do środka, zobaczymy, co tutaj w środku jest. No dobrze, już wyszliśmy z tego takiego mał-, malutkiego muzeum, ale powiem Wam, było cieplutko, a więc tak <laughs> spoko, jeśli chodzi o temperaturę, bo jest nadal zimno. Tutaj są pozostałości jakichś grobowców. Tak, tak, że widzimy, że gaśnice stoją w parku. Widzicie, tam pod drzewem oliwkowym. No może dla bezpieczeństwa, jak jest gorąco, to tak musi być, ale popatrzcie, jak tutaj ciekawe zrobione pomniki. Tak na bogato. Jakie to musiało być głębokie, wielkie, że to tak zostało zachowane. A słuchajcie, pani gwizda. Słyszycie? Pani gwizda gwizdkiem, wyganiając nas, jest za trzynaście minut trzecia, a pani już chce, żeby sobie ludzie wyszli stąd. Bardzo nieładnie. Ja jeszcze pójdę sobie tutaj, bo tak naprawdę do wyjścia jest dwie minutki. Więc nie wiem, czemu się tak pani bulwersuje, żeby wszyscy wychodzili szybciej. No i dzisiaj jest piękna pogoda, jest sobota, więc takie miejsce powinno być troszeczkę dłużej otwarte. No ale nie jest. To nic tak naprawdę. Przyszliśmy, zobaczyliśmy, co chcieliśmy i możemy iść na tą Ancient Agora, bo też jesteśmy blisko. I zobaczymy, jak to wygląda tam. To jeszcze wejdę na górę, zobaczę, co tutaj jest. Pani mnie nie przyczai, że tutaj... No widzicie, to są takie pozostałości. Tak naprawdę wszystko można z góry zobaczyć. Na dobrą sprawę, tylko do muzeum nie wejdziecie. Także, no, dla dzieciaków to żadna atrakcja, od razu wam powiem. Po prostu przyszliśmy, bo w tym bilecie combo ta atrakcja jest, ale tak jak widać, nie ma tutaj nic interesującego dla dzieci.